Poranne pytania Radia Olsztyn, Andrzej Piedziewicz. Witam Państwa. Naszym gościem jest dziś Tomasz Owsianik, kandydat Konfederacji na prezydenta Olsztyna. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie Tomaszu, pisze pan o sobie stomilowiec. To co, jako prezydent Olsztyna będzie pan na początek budował stadion Stomilu Olsztyn?
Naturalnie, że tak. Jest to jeden z priorytetów, nie tylko stadion Stomilu Olsztyn, ale w ogóle obiekty sportowe w Olsztynie. Dość już wizualizacji, dość obietnic. Przejdźmy do działania. Jest projekt boisk treningowych na Warmii, na byłej, to są obecnie tereny miejskie, dawne kolejowe. Kolejny problem pojawia się z targowiskiem miejskim. Jest stare targowisko na ulicy Grunwaldzkiej, jest Zatorzanka zamknięta. Jeśli powstaną stadiony na ulicy, na stadionie Warmii, przy stadionie Warmii, no to pojawi się problem kolejny, tak?
Przy Sybiraków. Mhm.
Problem do rozwiązania z targowiskiem miejskim. Tu należy też zdecydować się, gdzie to targowisko ulokować.
Wracając do samego Stomilu, czy pan myśli też o dotowaniu Stomilu? No tak jak przed laty miasto co roku przekazywało konkretne kwoty na konto Stomilu Olsztyn na zawodową piłkę osób dorosłych. Chciałby pan do tego wrócić jako prezydent i jako fan Stomilu?
Panie redaktorze, my jako Partia Konfederacja, jako ugrupowanie wolnościowe nie jesteśmy za rozdawnictwem publicznych pieniędzy na kluby zawodowe. Uważamy, że pieniądze, jeżeli one są w ogóle przeznaczone w mieście na sport, to powinny być racjonalnie i równomiernie podzielone na drużyny amatorskie. Rzeczywiście, jeśli jest jakaś pula na cele sponsoringu, bo Stomil Olsztyn,
No jest taka pula akurat w Olsztynie, ale ona nie jest duża.
tak, nie jest duża, no to z tej puli jak najbardziej tak. Mamy dwie wiodące obecnie drużyny, znane marki, AZS i Stomil Olsztyn. No ale zajmijmy się najpierw stadionem Stomilu, bo to jest po prostu wstyd na całą Polskę, na całą Europę i na cały świat.
Chciałbym pana też zapytać o dwie sprawy, które w ostatnich latach dość dużo emocji budziły w Olsztynie. Tramwaje, po pierwsze. Co z tramwajami? Czy rozwijać tę sieć?
Jeśli już mamy te tramwaje, to przecież nie możemy tej inwestycji teraz likwidować. Należy się zastanowić, w którym kierunku pójść, co zrobiono źle, a zrobiono źle i jest zamiar dalej robienia źle. Już mówię, linia trójka Do Kortowa, to jest, nie wiem, kto to wymyślił i po co ta linia tam jest, w tym miejscu się kończy, gdzie się kończy.
Do Kortowa.
No i teraz widzę, że jest zamiar łączenia linii tramwajowej przez ulicę Wilczyńskiego, połączenie Pieczewa z nitką z linią na ulicy Sikorskiego. Uważamy, że powinna być przeciągnięta linia do krańcówki na ulicy Kanta, natomiast połączenie przez ulicę Wilczyńskiego tylko i wyłącznie autobusowe.
Czyli tak czy inaczej jakiś rozwój sieci tramwajowej pan widzi w Olsztynie?
Rozwój sieci tramwajowej w ogóle jako rozwój infrastruktury to jest jeden z priorytetów. Mamy tych priorytetów masę.
To za chwilę dam panu moment na wymienienie wszystkich, ale chciałbym pana zapytać jeszcze o jedną rzecz, która też budziła sporo emocji w ostatnich latach, czyli tak zwane olsztyńskie szubienice, pomnik tak zwany wyzwolenia ziemi warmińsko-mazurskiej.
Dobrze, dobrze. Tutaj nie ma co dyskutować. To jest do usunięcia natychmiast jedna z pierwszych decyzji. Usunięcie pomnika. Jest to pomnik zdrady, hańby i osoby, które bronią pomnika Armii Radzieckiej. To są ruskie onuce.
Panie Tomaszu, no to teraz ma pan...
Jeszcze przepraszam, panie redaktorze, jeśli chodzi o tramwaj, Zatorze, skomunikowanie Zatorza, tak?
No to ciekawy pomysł, który faktycznie się pojawia gdzieś w przestrzeni publicznej od paru lat. Dobra, to teraz ma pan 3 minuty na wymienienie wszystkich swoich priorytetów jako przyszły prezydent Olsztyna.
Tak, szanowni państwo, Olsztyn i rozwinięcie tego hasła Olsztyn, czyli tak, O, jak oczywiście, że tak, zostaje w Olsztynie, ale pod pewnymi warunkami, to znaczy obniżenie opłat, parkingi, L, lepiej, partnerstwo prywatno-publiczne, stawianie na przedsiębiorców, wywóz śmieci jest za drogi w Olsztynie, musimy to, starówka jest zaniedbana, dziura przed Wysoką Bramą, musimy tutaj zrobić, no, unormować tę sytuację. S, sport, szkolnictwo. Dentystki, dentyści, pielęgniarki, boiska są zaniedbane. No i sport, tak jak już rozmawialiśmy, infrastruktura sportowa. Z, żłobki, dzietność. T, transport, integracja całkowita, zintegrowanie miasta, infrastruktura, przemysłowa dzielnica, logistyka. Y,
No trudno znaleźć polskie słowo na Y.
po angielsku jest dla rozwoju turystyki. Olsztyn jest, zapraszamy Państwa do Olsztyna. Dla turystów zagranicznych, żeby nie był Olsztyn omijany, czyli olsztyńskie lato artystyczne, przywrócenie Ola, olsztyńskiego lata artystycznego, amfiteatr, dach w amfiteatrze, wykorzystanie jezior, Może jakiś festiwal muzyki poważnej. Mamy przecież znakomitą orkiestrę symfoniczną. I N jako naturalnie, że Olsztyn. Tutaj chodzi o przestrzeń, o zieleń, nie betonowanie miasta, ale wręcz przeciwnie, o przestrzeń zieleni w Olsztynie.
No, Konfederacja mówiąca o zieleni, czyli tak z ekologią się kojarzy, to nie jest coś, co kojarzy się z waszym ugrupowaniem.
A właśnie odwrotnie, mamy w Konfederacji sekcję ekologiczną i błędnie jest ekologia kojarzona z lewicą, dlatego że ekologia to natura, a lewica to nie natura.
Zmieścił się pan w 3 minutach, ku mojemu zaskoczeniu, udało się. No dobrze, to ja mam teraz pytanie czysto polityczne.
Tak.
Konfederacja w wyborach parlamentarnych poradziła sobie, aczkolwiek gorzej niż się spodziewała. W sondażach, obecnych sondażach poparcia dla partii politycznych macie około 9%, czyli nie jest najgorzej. Natomiast w wyborach samorządowych nigdy nie byliście istotną siłą. Co każe panu sądzić, że teraz to się może zmienić? No, tutaj nie będziecie rywalizowali tylko z innymi partiami politycznymi. Tutaj są też komitety lokalne w samym Olsztynie, no chociażby bardzo mocny Czesław Małkowski, ale też inni kandydaci niezależni, popularni, znani, rozpoznawalni. Co każe panu sądzić, że Konfederacja może poradzić sobie w tym roku lepiej niż w poprzednich wyborach samorządowych?
Szanowni Państwo, drodzy olsztynianie, to każe sądzić, że wcześniej Konfederacja była jakby 5 lat temu dopiero się rozwijała. To były początki Konfederacji. Byliśmy w zupełnie innym kształcie. W tym czasie był COVID, a w zasadzie odmiana grypy zwana COVID-em. Przez te lockdowny po zakończeniu tego okresu pandemicznego okazało się, mieszkańcy zobaczyli, że to Konfederacja ma rację. Myśmy mówili, że te szczepionki nie są szczepionkami.
No tu muszę zaznaczyć, że bardzo nie zgadzam się z tym, co pan mówi, ale proszę kontynuować.
Naturalnie, proszę, my jesteśmy partią wolnościową. Panie redaktorze, no ja na przykład teraz mam też zdiagnozowanego COVID-a, ale maski nie noszę, tak? I nie mam...
Nie wiem, czy powinien pan to mówić publicznie. No dobrze, ale tak czy inaczej rozumiem, że pandemia pandemią.
Ale to weźmy ten... Panie redaktorze, nie siedzę, nie zostałem pozbawiony wolności, tak jak to było wcześniej i już teraz jakby COVID nie istnieje, tak?
Rozumiem, że połączenie... Mhm.
Jest to grypa.
Nikt nie mówi, że nie istnieje. Ale wszyscy twierdzą, że nie jest tak niebezpieczny, jak był.
Ale nie jest nazywany już COVID-em. Dobrze.
No dobrze, ale czy tak...
Wracamy do polityki, dobrze?
Mhm.
Więc po tym pięcioletnim okresie okazało się, że to Konfederacja miała rację, także i z Z uchodźcami czy z nachodźcami z Ukrainy. I nasze jakby teraz po objęciu nowego teki premiera przez Donalda Tuska, jest to nowy rząd, okazuje się, że nici z obietnic, że na 100 obietnic po 75 latach, po 75 dniach, przepraszam, rządów zostały spełnione tylko tych obietnic 7. Jest coraz gorsza sytuacja, protesty rolników. Okazuje się, że to Konfederacja znowu miała rację. No i stąd jest wzrost notowań Konfederacji, a my startujemy w komitecie z bezpartyjnymi samorządowcami. No i tutaj są nasze optymistyczne oczekiwania na dobry wynik.
Tu stawiamy kropkę. Wybory samorządowe 7 kwietnia, a gościem porannych pytań Radia Olsztyn był dziś Tomasz Owsianik, kandydat Konfederacji na prezydenta Olsztyna. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam.